Uprawa roślin jadalnych i użytkowych jest dla nas nie tylko sposobem na wyprodukowanie funkcjonalnej żywności dla siebie i swoich bliskich, ale także formą aktywnego spędzania wolnego czasu w zgodzie z naturą. Kontakt z kompostem i zdrowym organizmem glebowym wpływa pozytywnie na nasze samopoczucie i odporność na choroby i sytuacje stresowe. Wiemy też, co jemy i co zjada nasza rodzina, bo sami kontrolujemy uprawę warzyw i ziół. Możemy jeść nasze plony wprost z grządki czy donicy. Odkrywamy zależności świata przyrody w mikroskali naszego ogrodu warzywnego.
Dwa miesiące temu, kiedy kręciliśmy materiał do pierwszej serii, serii edukacyjnej poświęconej warzywom z upraw ekologicznych, dopiero sialiśmy i sadziliśmy w skrzyniach sadzonki i nasiona warzyw oraz ziół i kwiatów. A teraz z malutkich sadzoneczek roślinek wyrosły nam wspaniałe jarmuże, kalarepy, groszki, boby, aksamitki, cynie. Zebraliśmy już rzodkiewki, zebraliśmy już rzodkiew, rzepę, mizunę, kalarepę. Dosa- dosadzamy kolejne rośliny tam, gdzie miejsca nam się na rabatach zwolniły. Tu pamiętacie, jak w deszczu opowiadałem Wam o domowym, takim gospodarczym sposobie ochrony warzyw kapustnych na szybszy zbiór pod folią. Tutaj rosła sobie mizuna o czerwonym liściu. Ona już wyrosła, zakwitła, osiągnęła swoją pełnię rozwoju. Usunęliśmy ją i posadziliśmy w to miejsce ostrą paprykę. To miejsce wówczas wykorzystujemy w sezonie wegetacyjnym przynajmniej dwukrotnie, a nawet czasami i trzykrotnie. Inną bardzo fajną sprawą w takich właśnie ogrodach w skrzyniach jest to, że łączymy rośliny jadalne, czyli warzywa, z kwiatami i ziołami. Mamy z tej powierzchni wiele pożytków. Ogród warzywny wcale nie musi być brzydki. Wręcz przeciwnie, może być ozdobą i dumą każdego ogrodnika.
Ponadto zobaczcie, te skrzynie są na takiej wysokości, że osoba z chorym kręgosłupem może również wykonywać drobne prace ogrodnicze i mieć satysfakcję z tego, że uprawia własne jedzenie. Wszystkie te rośliny są uprawiane na kompoście z obornika bydlęcego. Kompost jest trzyletni. Tutaj druga deska od góry to jest warstwa czystego kompostu z obornika. Rośliny mają masę pokarmu. Jeżeli zakładamy takie ogrody podwyższone w skrzyniach, pamiętajmy o tym, że możemy mieć problem z ich podlewaniem. Jeżeli rok jest suchy, to woda nam spływa, ale to możemy przeciwdziałać poprzez wyłożenie spodu tej naszej skrzyni gliną, iłem. To nam zatrzyma wodę. Ponadto kompost jest cennym kompleksem sorpcyjnym, nie tylko dla wody, ale również dla związków mineralnych. Te pokarmy, które są w kompoście, one dłużej się w nim zachowują, nie są wypłukiwane przez wodę. Czasami warto zostawić na rabacie rzodkiewki niezebrane, rzepę czy rzodkiew. Widzimy przy okazji, jak one kwitną, a dodatkowo kwiaty tych warzyw są cennym źródłem pokarmu dla pszczół i innych zapylaczy. Warto też połączyć w naszych ogrodach takie rośliny, na przykład jak babcine cynie czy nagietki z warzywami. To się ładnie komponuje, fajnie wygląda. Dodatkowo jeszcze te kwiaty są źródłem pożytków pokarmowych dla owadów, dla pszczół, a ponadto nagietek możemy wykorzystać do produkcji domowych kosmetyków. Kolejna ważna, istotna rzecz w naszym ogrodzie to to, na tych rabatach, że zostawiamy trochę chwastów. Te chwasty nam cieniują powierzchnię gleby. Dzięki temu ta rabata jest chłodniejsza, nie nagrzewa się tak intensywnie. Ponadto koniczyny. Co ta koniczyna nam daje? Na korzeniach są takie gruzełki. To są brodawki korzeniowe, w których żyją bakterie. Wiążą wolny azot z powietrza, więc rośliny mają dodatkowy pokarm. Dzięki temu, że tego chwastu nie wyrywamy. A czym jest chwast? Chwast jest rośliną w danym miejscu przez człowieka niepożądaną. Chwastem może być nawet tulipan w łanie żyta. Aksamitkę posadziliśmy ją koło bobu. Dzięki temu sąsiedztwu na bobie nie ma mszyc. Czyli poprzez bioróżnorodność, dobre sąsiedztwa, czasami obecność tych chwastów na rabacie, no wizualnie one nie są takie piękne, ale w przyrodzie te rośliny po coś są. Wszystko ma swoje miejsce i czas.